No cóż, zwycięstwo wydaje mi się dość pewne. Może z kilkoma minutami takiej niepewności w cudzysłowie, no kiedy może nie daliśmy się zepchnąć, ale wlaliśmy trochę nadzieję w zawodników Podbeskidzia, że mogą wyrównać, ale tak jak powiedziałem na początku, wydaje mi się, że z perspektywy całego meczu raczej pod kontrolą. Szkoda tylko, że dzisiaj akurat skuteczność troszkę była słabsza, bo myślę, że można byłoby oszczędzić sobie tych nerwów na samym końcu.
Dzisiaj wystąpił pan obok Eneko Satrústeguiego, wcześniej grał pan raczej częściej z Josephem Colleyem. Jak ocenia pan współpracę z Eneko? Jak się panu grało? Z kim lepiej panu się gra w defensywie?
W porządku, całkiem okej. Oczywiście mieliśmy wiele treningów razem wspólnie w takiej parze. To jest naturalne, że rotujemy się często w treningach, w gierkach treningowych, więc tak powiedziałem, całkiem w porządku. Wydaje mi się, że wyglądało to okej. Oczywiście ktoś może się przyczepić do tego błędu przy bramce, ale pytanie było o współpracę moją z nim i tak powiedziałem, nie ma na co narzekać. Eneko jest doświadczonym zawodnikiem, więc tak powiedziałem, całkiem, całkiem solidna współpraca.
<laughs> I think was good game from our side. I think we deserve maybe score a lot more goals, but it's difficult. <laughs> But we are happy because we win, we have 3 points more, and this is what we need now.
Last time you played as a striker, today you played behind Sobczak. When do you feel better, when you are a striker or at 10 position?
To be honest, I feel good in both. So I'm at the disposition of the coach. He has to decide. Today he decided to put me like a number 10, and I'm happy because he decided to <laughs> put me in the field.
Bardzo ważne spotkanie dla nas dzisiaj. Wiemy, w jakim momencie sezonu jesteśmy i w jakiej sytuacji po ostatnim remisie. No, ja ze swojej perspektywy też bardzo się cieszę, że po tym, jak ostatnio troszeczkę dostałem odpoczynku, to mogłem dzisiaj pomóc zespołowi, bo po prostu no, ten mecz trzeba było wygrać. To było najważniejsze dzisiaj. Nieważny był styl, ważne były 3 punkty, a dodatkowo narzuciliśmy swoje warunki i na pewno pokazaliśmy, że jesteśmy mocni i przed tym finałem to było dla nas bardzo ważne spotkanie.
Nie potrafi pan ostatnio znaleźć drogi do bramki rywala, kilka niewykorzystanych sytuacji, dzisiaj takich nie było. Z czego to wynika, że nie potrafi pan właśnie strzelić bramki? No bo ostatni gol, no to ten półfinał Pucharu Polski z Piastem Gliwice.
Nie, tak nie doszukuję się <clears throat> za bardzo tych momentów, gdzie te sytuacje oczywiście jakieś tam były, gdzieś jakichś klarownych nie mogę sobie znaleźć w pamięci, ale bardziej skupiam się na tym, żeby zespół wygrywał czasami. Czasami ta praca jest najważniejsza i tutaj dobrze rozumiemy się. Mam nadzieję, że ta praca będzie jeszcze lepiej wyglądać z Angelem i po prostu te bramki będą z czasem przychodzić, bo w tym momencie najbardziej interesuje mnie wynik Wisły Kraków i to, żeby ta pozycja w tabeli ligowej i oczywiście w meczu finałowym dała nam wszystkim satysfakcję.
Były również dwie sytuacje kontrowersyjne z rzutem karnym. Pierwsza po tym strzale Alfaro i druga po strzale Igora Łasickiego. Jak pan ocenia tę sytuację z pana perspektywy?
No, czasami perspektywa boiska jest <clears throat> trochę inna, aczkolwiek uważam, że jeśli piłka idzie w światło bramki po oddanym strzale, no to tutaj chyba nam nie mamy o czym rozmawiać. Przepisy jasno mówią, że no, zatrzymanie piłki ręką to jest rzut karny, także nie wiem, no nie widziałem jeszcze powtórek, ale uważam, że w co najmniej jednej sytuacji należał nam się rzut karny i na pewno to trochę zastanawia, aczkolwiek przed chwilą udzielając wywiadu już podkreśliłem to, że najważniejsze, żeby w najbliższym spotkaniu to przede wszystkim było obiektywne, bo to będzie mecz, w którym no, takie decyzje mogą bardzo wiele kosztować.